Poczekaj chwilę. Znaczy też możesz jechać, spokojnie. Spokojnie to przejdzie. Teraz, teraz opuszczamy. Teraz mamy metr trzydzieści i tu już się zaczyna robić ciekawie. Dobra, dawaj, dawaj. Oj, tutaj będzie ładnie. No niestety, niestety nie da rady. Ja wam współczuję później te ubrania prać. I maskę polerować, bo już to widzę. O ku... Ale chyba przejdzie. Antenka się nie liczy. Przepuśćmy ich. Może jeszcze coś ciekawego pokażą. Metka, formalność. Kurde. No, o, ciekawe, ciekawe malowanie. Przejdzie. Przejdzie, przejdzie, niech przejdzie. Jeszcze macie dużo miejsca z tyłu. Jak ktoś chętny, proszę bardzo, jak zapraszają. Raz, raz, raz! Gdyby nie te relingi, gdyby nie te relingi, ale wal dzielnie walczyli, brawa dla nich. Ledwo się mieszczą. Dobra, wypuśćcie ich. Dobrze jest. Czekamy na kolejną turę.
A nie zmieścił się.
<laughs> Tutaj widzę. Ale coś ta kierownica nie po tej stronie. <laughs>
Japoniec.
Dajcie mu alkomat, tylko z dobrej strony. Czekaj chwilę. Znaczy przejeżdżaj spokojnie, my opuścimy. Mamy metr trzydzieści, tak? Teraz metr dwadzieścia pięć. Jest. Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze, czekaj. Dobra. Tylko nam kamerzystę nie rozjedź.
To daj chwilę, niech dziewczyny zapisają rejestrację. Bo już kurwa nie rozróżni tych miast. dwa, trzy, trzy, zero, siedem. dwa, trzy, trzy, zero, siedem.
Ty, prezes, nie za dobrze się bawisz? Ale mi nie pasuje. Zaprosiłbym cię do mikrofonu na chwilę.
Tego akurat nie wiem. Ty mu lepiej nie trzymaj.